Dostaliśmy nowy trailer z Subnautica dwa i wygląda on fenomenalnie. Wczoraj na oficjalnym kanale Subnautiki pojawił się nowy teaser, który pokazuje o wiele więcej z samej rozgrywki. Po pierwsze, aspekt wizualny. Gra wygląda oszałamiająco. Pierwsza część gry wyszła w dwa tysiące czternastym roku, więc przeskok technologiczny jest ogromny. Tekstury w wysokiej rozdzielczości, piękne animacje oraz wysokiej jakości kreatury. Przy zachowaniu tajemniczego klimatu z oryginału. A jeżeli mowa o różnorakich stworach, to jest ich multum. Od nowych rybek, stworów, rekinów, aż po wielgachne lewiatany. Każdy znajdzie coś dla siebie. A pomagać nam w grze będą nowe przedmioty. Tych również jest sporo. Od rękawic działających na podobnej zasadzie co Seaglide, działka wystrzeliwującego pole energetyczne, a nawet pojazdy, zarówno jednoosobowe, jak i takie, które pomieszczą do trzech graczy, dwóch po bokach i pilota w środku. Dokładnie tak, Subnautica dwa, tak jak słyszeliśmy na różnorakich zapowiedziach, doda opcję gry wieloosobowej. Nie ma jeszcze oficjalnej informacji, dla ilu osób będzie to zabawa, ale na teaserze widzieliśmy nawet czterech graczy jednocześnie. Niestety jest też druga strona medalu. Z uwagi na ogromne zainteresowanie i chęć dopracowania detali, twórcy zdecydowali się przesunąć premierę Early Access na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Nie znamy jeszcze dokładnej daty premiery, ale wygląda na to, że warto będzie poczekać. Dajcie znać w komentarzu, czy czekacie na Subnautica dwa. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał po więcej newsów z podwodnego świata.